Ważny postulat trzeci, gwarancja wolności słowa, druku, publikacji, udostępnić środki masowego przekazu dla przedstawicieli wszystkich wyznań, a w porozumieniu było wprost powiedziane, że to oznacza mszę świętą i wprowadzenie porozumienia z episkopatem w sprawie transmisji mszy świętej przez, przez, przez Polskie Radio, przez publiczne radio. Więc po- powiedzieć, że Solidarność nie była wypełnieniem powinności polskiego katolika, związkowca i obywatela, tak, ale, ale zanurzonego w tożsamości chrześcijańskiej, jest po prostu mówić nieprawdę. Gdy w C B O S w dwa tysiące dziesiątym roku zadał pytanie tym Polakom, którzy w dwa tysiące dziesiątym roku mieli tyle lat, że mogli odpowiedzieć, że strajkowali w latach osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. I zadał im pytanie, z jakich powodów decydowali się w tych latach na udział w strajkach. Otóż motywy związkowe, czyli walka i pra- o prawa i interesy ludzi pracy, podana była przez pięćdziesiąt cztery procent badanych, ale sześćdziesiąt cztery procent podawało motywy niepodległościowe. Mówię o tym, żebyście Państwo zobaczyli, że jeśli działalność związkowa jest wpływaniem na kształt życia społecznego i, i obywatelskiego w kraju, to jest także polityką. I Solidarność była związkiem, który stawiał sobie, i dzisiaj tak mówią o tym ludzie, motywy, które jak niepodległość Polski, jak tradycje niepodległościowe, jak zmiana ustroju były wyraźnie deklarowane przez większą niż ta, która na związkowe sprawy wskazywała grupę Polaków. No i ciekawe jest to, że motywy niepodległościowe częściej deklarowali mieszkańcy wsi i dużych miast, kadra kierownicza i robotnicy. Osoby z wyższym i podstawowym wykształceniem, czyli można by powiedzieć te skrajne grupy, no i oczywiście deklarujące poglądy prawicowe, co zawsze znaczy także identyfikację z wiarą zgodnie ze wskazówkami Kościoła. Mówię o tym dlatego, że ta, to niezwykłe doświadczenie, w którym ja byłam w takim zespole w czasie, w latach osiemdziesiątych, który pracował dla T K K i R K W i robił takie badania nad nastrojami społecznymi w podziemiu. I w osiemdziesiątym piątym roku taką dosyć dużą ankietę rozesłaliśmy do ponad stu komisji zakładowych, prosząc o opinię o nastroje i poglądy ludzi, no bo przecież nie dało się wtedy robić normalnych badań socjologicznych. I tam pytaliśmy, prawda, też o to, no, co robić w podziemiu w latach osiemdziesiątych ze związkiem. A tam były wyraźne postulaty, że nie o związek tylko chodzi, ale o zmianę systemu. Ale ważne było to, że we wszystkich tych opiniach bardzo jasno i wyraziście deklarowana była postawa żadnej przemocy.
Zwróćcie Państwo uwagę, że Solidarność była dokładnie spełnieniem tego naszego polskiego wspólnotowego charakteru naszej tożsamości, tak? Bo czym był związek zawodowy? Związek zawodowy był w, nie tylko w czasach P R L u, bo to w gruncie rzeczy dzisiaj jest bardzo podobnie, ale związek zawodowy jest taką strukturą, która wyjątkowo łączy, chociaż ciągle nam się wmawia, że dzieli. Bo łączy branże i zawody i sprawia, że czasami w strajkach solidarnościowych, tak jak w osiemdziesiątym pierwszym roku, bez pracowniczej nie byłoby solidarności rolników indywidualnych, tak, bo sami by tego nie wywalczyli. Ale to jest tak, że czasami potrafi związek zawodowy pomóc ty-, strajkować tym, których zawód jest na tyle szczególny, tak jak lekarze czy pielęgniarki, że, że, że masowo strajkować nie można. Jest to struktura, która integruje i wymusza współpracę ludzi o różnym poziomie wykształcenia, o różnej pozycji społecznej, o różnych zawodach, ale także o różnych poglądach. Nawet ta Solidarność osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden miała wśród swoich członków także członków Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Związek jest jakby i był, i Solidarność była, i może zawsze być każdy związek zawodowy ze względu na specyfikę tej organizacji, strukturą, która te wspólnotowe cechy, te wspólnotowe cechy wzmacnia. Mało tego, w, w, w Solidarności tamtej, ale przecież w każdym związku jest też bardzo ważna wpisana cecha, która wzmacnia obywatelskie i demokratyczne reguły gry w państwie, ponieważ ona, wprowadzając do zarządzania w różnych miejscach pracy egalitarny etos, który sprawia, że szef, prezes, właściciel, kierownik i dyrektor z powodu istnienia związku musi rozmawiać, a w każdym razie powinien, dzisiaj nie rozmawia, ale powinien rozmawiać ze swoim podwładnym jak z partnerem, tak? To jest taki mechanizm, który wyrównuje przewagę kadry i właścicieli nad zwykłymi pracownikami, którzy to, co mogą ofiarować, to ofiarowywują, czyli tylko swoją pracę. Pytanie brzmi, dlaczego ten wielki sukces, który był wypełnieniem powinności i politycznych, i obywatelskich poprzez wypełnienie powinności związkowej, dzisiaj tak bardzo został w dyskursie publicznym odarty z, jakby tak powiedziałabym, z wartości na dziś. No powiedziałabym, że to nie jest trudne do wyjaśnienia, ponieważ związek zawodowy jest rzeczywiście pewnym mechanizmem, który Czy to się nam podoba, czy nie? I wszystkie zarzuty o upolitycznienie związku wywołują moje rozbawienie, bo, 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 bo co? To znaczy, że związek nie może się wypowiadać na temat systemu emerytalnego, tak? Nie może się wypowiadać na temat ustawy o zgromadzeniach, bo miesza się do polityki. Związek zawodowy, jeśli ta definicja polityki weberowska, tak, Dahla czy kogokolwiek, kto, kto socjologicznie do, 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 do polityki i do władzy podchodzi, to jest oczywiste, że związek zawodowy jest taką strukturą, z którą każda rządząca ekipa w jakimś mierze musi się liczyć i w tym sensie, choćby w Komisji Trójstronnej, to jest instytucja przewidziana tak, przez konstytucję, musi tego partnera szanować, czyli musi się zgodzić, że ktoś ją kontroluje. Jeśli związek jest obrażany, traktowany jako roszczeniowy, w dyskursie traktowany jako nieważny, to sami pozwalamy sobie odebrać formę, w której moglibyśmy być wspólnotą, tak? W której nasze poglądy polityczne nie byłyby takie ważne, a który by odgrywał na tej scenie obywatelskiej, politycznej aktywności Polaków ważną i bardzo użyteczną rolę. Dla mnie to, że, to, że pozwoliliśmy sobie związek zawodowy odebrać, jest, jest naszym wielkim niepowodzeniem, jest niepowodzeniem transformacji. Nie w tym sensie odebrać, że go nie ma, ale w tym sensie, że poziom uzwiązkowienia Polaków to jest kilkanaście procent. Nawet w Wielkiej Brytanii, mimo iż pani Thatcher walczyła ze związkami, co trzeci należy do związku. A w krajach skandynawskich, których, jak państwo wiecie, jakoś kryzys i biznes lepiej sobie radzą niż w innych państwach, to jest sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent i wskaźniki obywatelskiej aktywności w tych krajach są bardzo wysokie. Kapitał społeczny, poziom zaufania. Dlaczego? Dlatego, że większość tych ludzi jest zorganizowana właśnie w takiej strukturze, tak? I tworzy mechanizm, który pozwala władzy i polityce funkcjonować lepiej. Żeby zmieścić się w czasie, przejdę może do drugiego przykładu, czyli przykładu aktora, w którym tego aktora, który tę powinność katolika, polskiego katolika dopełnił, czyli ten okres, kiedy toczyła się polityczna i obywatelska batalia o ustawę o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży. No i Państwo to oczywiście wiedzą, ale, ale na wszelki wypadek przypomnę, że, że ustawa przedwojenna z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku dopuszczała w Polsce aborcję, gdy ciąża była zagrożeniem dla życia bądź zdrowia matki lub zaistniała na skutek przestępstwa. W pięćdziesiątym szóstym roku w P R L-u dopuszczono aborcję w, w trzech przypadkach, gdy przemawiały za tym wskazania lekarskie dotyczące zdrowia płodu, gdy ciąża powstała w wyniku przestępstwa i ze względu na trudne warunki życiowe kobiety, czyli praktycznie aborcja na życzenie. To w, w ruchach obywatelskich, feministycznych nazywa się prawo wyboru. I tak to funkcjonuje w, w, w dyskursie publicznym.
Ta ustawa w momencie, w którym część polityków ze wsparciem wyraźnym naszego Kościoła katolickiego w Polsce i z bardzo silną, jednoznacznie deklarowaną w wystąpieniach w, w pielgrzymce dziewięćdziesiątego pierwszego roku przez Jana Pawła drugiego presją, by ta ustawa zmieniła obowiązujące w Polsce prawo dokładnie wedle tego, co powinnością katolików być powinno. Otóż wtedy poglądy Polaków na tę kwestię wyglądały tak. I chcę porównać, jeśli Państwo pozwolicie, wyniki sondażu z dziewięćdziesiątego drugiego roku z tymi, które w Centrum Myśli Jana Pawła drugiego w dwa tysiące siódmym roku. Otóż jak pan, pani sądzi, czy przerywanie ciąży powinno być dopuszczalne przez prawo, gdy kobieta jest w ciężkiej sytuacji materialnej? W dziewięćdziesiątym drugim roku czterdzieści siedem procent mówiło tak, trzydzieści dziewięć procent mówiło nie, czyli przewagę mieli ci, którym tamto prawo odpowiadało. W dwa tysiące siódmym roku tak mówi dziesięć procent, nie mówi siedemdziesiąt dziewięć procent. Proszę zwrócić uwagę, to nie jest bagatelne, co robią politycy dla naszej świadomości, tak? Ta ustawa przez te lata stopniowo zmieniała poglądy Polaków. I chcę powiedzieć, że przełomem, takim prawdziwym przełomem był e, sondaż z listopada dwa tysiące szóstego roku porównywany z styczniem dwa tysiące piątego. Myślę, że Państwo pamiętacie dwa tysiące piąty rok, kwiecień, śmierć Jana Pawła drugiego. Otóż jeszcze w dwa tysiące piątym roku na to pytanie tak odpowiadało czterdzieści dwa procent, nie czterdzieści sześć procent. W listopadzie dwa tysiące szóstego tak odpowiadało dwadzieścia siedem procent, nie odpowiadało pięćdziesiąt dziewięć procent. W ciągu jednego roku pod wpływem takiego ewangelicznego przesłania szacunku dla życia, może nie poczętego, ale odchodzącego, tak, coś się bardzo w poglądach Polaków w tej sprawie zmieniło i jest stabilny. To znaczy dzisiaj ustawa, z którą mamy do czynienia, jest taka, jaką wywalczyli politycy wbrew większości Polaków. Więc jak mówimy, że całe zło to posłowie, to pamiętajmy, że nie całe, nie zawsze i nie w każdej sprawie. Myślę, że taki kompromis możemy z posłami, możemy z posłami zawrzeć. Chcę jeszcze powiedzieć, że myśmy w tych badaniach, mogę jeszcze, tak? W tych badaniach zadali takie pytanie, bo zadajemy, C B O S je zadaje od dłuższego czasu, takie pytanie, czy według pana, pani opinii mają rację ludzie, którzy mówią, że zawsze i niezależnie od okoliczności ludzkie życie powinno być chronione od poczęcia do naturalnej śmierci. W dwa tysiące siódmym roku tak Zdecydowanie tak i raczej tak łącznie odpowiedziało siedemdziesiąt procent Polaków, w tym roku, w dwa tysiące dwunastym osiemdziesiąt procent. O dziesięć punktów procentowych więcej. Nie wierzcie Państwo mediom, że się zmieniamy w drugą stronę. Mało tego, zdecydowanie tak pięć lat temu odpowiedziało trzydzieści trzy procent, a w tym roku czterdzieści siedem procent, czyli ja bym powiedziała, stopień determinacji jest większy. I jeśli Państwo pozwolicie, przeczytam coś, co jest nieprawdopodobne, ale tak z tych sondaży wynika. Poparcie dla ochrony życia wzrosło we wszystkich grupach, ale także wśród ludzi młodych, między dwudziestym a dwudziestym dziewiątym o dziewięć punktów procentowych, a między trzydziestym a trzydziestym dziewiątym o czternaście punktów procentowych. Wzrosło też wśród osób z wyższym wykształceniem i, i także wśród mieszkańców wielkich miast. Oczywiście, że wpływ na postawę większej akceptacji dla zasady ochrony życia od poczęcia do naturalnej śmierci deklarują w większym stopniu ci, którzy wierzą zgodnie z wskazówkami Kościoła, których częstotliwość praktyk religijnych potwierdza, że tak jest, którzy kierują się w życiu wskazówkami Jana Pawła drugiego, którzy posiadają dzieci i oglądają telewizję Trwam. To tak na wszelki wypadek uczciwość. To sto procent tutaj, to takie, ta, ta, takie, takie zmienne są rzadkie. Natomiast jeśli się odrzuca autorytet Jana Pawła drugiego, ogląda T V N dwadzieścia cztery jako, jako główne źródło informacji, deklaruje, że jest się niewierzącym, to zasada ochrony ludzkiego życia niezależnie od okoliczności jest deklarowana rzadziej. Ale chcę Państwu powiedzieć, że ta siła, ta siła powinności, czy może tak, tożsamości katolików jest tak wielka, że ta zasada jest akceptowana przez dziewięćdziesiąt jeden procent ludzi, którzy deklarują poglądy jako prawicowe, ale przez sześćdziesiąt pięć procent tych, którzy deklarują poglądy lewicowe. Więc ja bym powiedziała, trudno jest być lewicą w Polsce i całe szczęście. I, i ostatnia, nie jest to łatwe.